Ty się dobrze znasz na komputerach. Pokaż mi, jak się usuwa ślady po obejrzanych stronach.
To zależy w której przeglądarce. A na co ci ta wiedza?
Uff, niech szlag trafi. Własne dziecko mnie nakryło. Wydawało mi się, że wszystko pousuwałem, a ten szkrab zupełnie niechcący trafił na tę stronę.
Jakie strony?
Ojej, no. No wiesz, no.
Żartujesz. Ty oglądasz porno w internecie. Ty?
Skończ, bo cię strzelę. Każdemu się może zdarzyć, nie? Chłopaki mi podesłali z roboty takie adresy, no.
Człowieku, ty masz troje dzieci i wciąż atrakcyjną żonę i oglądasz...
Powiesz mi, jak się to robi, czy nie?
Chodź do kompa, to ci pokażę. O, popatrz, to wyskoczyło.
Zrobiłeś to specjalnie?
Może, ale przecież lubisz tekst Jana Pawła drugiego, to ja ci poczytam. Zwracam się również do naszych polskich rodzin. Do was, ojcowie i matki. Trzeba, aby rodzina stanęła zdecydowanie w obronie czystości swoich progów domowych, w obronie godności każdej osoby. Strzeżcie wasze rodziny przed pornografią, która dzisiaj pod różnymi postaciami wdziera się w świadomość człowieka, zwłaszcza dzieci i młodzieży. Brońcie czystości obyczajów w waszych ogniskach domowych i społeczeństwie. Wychowanie do czystości jest jednym z wielkich zadań ewangelizacyjnych, jakie stoją obecnie przed nami. Im czystsza będzie rodzina, tym zdrowszy będzie naród. A chcemy pozostać narodem godnym swego imienia i godnym chrześcijańskiego powołania.
Dobrze się bawisz moim kosztem?